Doładowanie z moim kodem tynayt na casehug daje Wam dziesięć procent bonusu do doładowania, dwie darmowe skrzynki i jeden udział w giveawayu, a każde sto złotych wydane na stronie daje Wam złotówkę cashbacku, można go wypłacić od ośmiu złotych. A codziennie możecie odbierać darmowe skrzyneczki zależne od Waszego poziomu. <laughs> Siemano mordy, ja jestem Tyna, a to kolejny odcinek na casehug. Przypominam, macie dwadzieścia procent bonusu do każdego doładowania. Oczywiście najlepiej, żebyście wpłacali z kodem tynayt. Zapraszam serdecznie. Widzowie, macie giveawayka jeszcze. Aka, czy nadal trwa osiem złotych minimalnej wpłaty? Chciałam powiedzieć inną kwotę, ale mi się pojebało trochę, widzowie. Dawajcie, wpłacajcie, dostaniecie akacza, normalnie ma-, macie szansę, widzowie, a my dzisiaj lecimy z batelkami. Kolejna, kolejny odcinek z kolorkowych, robimy różowe tym razem normalnie. Event się kończy pomału, normalnie ten świąteczny chyba już się skończył, nawet tak mi się wydaje. Albo, albo jest na wykończeniu po prostu, po prostu chyba skrzynki zostały. Mi się wydaje, że zaczniemy sobie od Lucky Teddy'ego. Widzowie, tak ten, ustalmy, stówka i robimy to. To mi się wydaje też jest takie różowawe, widzowie. Ten jest różowawy, dużo jest ładnych różowych, kurde, fajnie, fajnie. Tu sobie po dwie wciśniemy. Restricted też taki w miarę różowawy. Happy Cake, Happy Cake, ja lubię ciasto, kurde, widzowie. Zrobiłam ostatnio ciasto, zeżarliśmy w kilka dni z żabą, normalnie bardzo dobre było. I zrobiłabym drugi tak naprawdę, widzowie, proteinowe ciasto. Proteinowe ciasto. To jest różowy? Blossom? Różowy, różowy. To jest fioletowiec. To już ten, to też jest fioletowiec, ten różowy był. Żebym nic nie ominął, osiemdziesiąt sześć złotych. Piggy fioletowy jest, a wupka taka, no kurde widzowie. No, mi się wydaje, że zostaniemy przy tych skrzynkach. Może sobie dorzucimy, kurde, no nie, no tego nie. szesnaście złotych, sto dwa złote tak zostawiamy, chyba mi się wydaje, że zosta-, patrzcie, jak to ładnie wygląda w ogóle, wszystko różowo, Boże, tak babsko. Na trzech może spróbujemy underdoga, widzowie, co wy na to? Zobaczymy, jak to z tym pójdzie, no. Lecimy, lecimy, widzowie, z koksem po prostu, no. Co tu mamy, co tu mamy? Buła. Buła na razie zaczyna z underdogiem, no. Kurde, no, bu-, buła się dobrze trzyma na razie, buła się dobrze trzyma. Czy, czy normalnie, no, jesteśmy na drugiej pozycji. No, czterdzieści cztery grosze. Chyba, no, no, jeszcze trochę, patrzcie, no. Ej, mamy tyle samo, a nas nie podświetla. Hmm. O, już teraz ten, prze-, o, przebiliśmy, przebiliśmy w końcu. Jest dobrze, jest dobrze. Czy, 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 nie. Walka z bułą będzie, widzowie. Walka z bułą, bo poker już normalnie nie ma podjazdu do nas. O. Będziemy się tak wymieniać z bułą. I kto ostatni będzie, no. Zobaczymy, dobra, no zostajemy, mamy dziewięć złotych.
Dobrze, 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 dobrze. No i tu wracamy, lecimy z tymi droższymi. Kurde, buła prze-, przerzucił się, buła się przerzucił, no. Dobra, jemu też poleciało i my teraz się przerzucamy, dobra. O, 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 i nadal zostajemy, nadal zostajemy. Ostatnia skrzynka. Czy my to mamy, czy nie mamy? Chyba to mamy! sto osiemdziesiąt pięć złotych. Bardzo ładnie, widzowie, lecimy po kosę, no. Wydaje mi się, że lecimy po kosę, nie będziemy tak bez pierdzielenia, po prostu sto osiemdziesiąt pięć złotych. Bardzo ładny wynik. No i robimy z różowych cały czas, z różowych, no trzeba, trzeba różowe. Nie no. Od nowa, widzowie, od nowa będziemy kleić battle z różowych. Dajcie, dajcie coś różowego, dajcie coś różowego. Weźmiemy sobie najmniejszych. Te tak trochę, no testujemy dalej, widzowie, chyba testujemy dalej. Mamy pigi, tu, tu tego niuka możemy dać. Y, słoik osiemdziesiąt dwa złote, to coś za stówkę, sto trzy złote możemy różowego. Mamy coś różowego? sto czterdzieści. Tu są te takie, kurde, no. Czy my już nie znajdziemy nic różowego ciekawego? Tu są fioletowce. Czerwony, czerwony to nie. Chyba że lecimy z tymi słoikami. Damy sobie dwa, sto sześćdziesiąt sześć, trzy, dwieście osiem. Nie, to już się nie... Wracamy do sto sześćdziesiąt sześć. I chyba podrzucimy sobie ta A W P-ka, może nie, A W P-ka nie, to już za drogie, widzowie. Podrzucimy sobie sugar. sto osiemdziesiąt osiem. Dobra, widzowie, no te trzy złote to tam dorzucę od siebie i spróbujemy na standardówkę, może na trzech. Zobaczymy, no próbujemy zrobić kosę z różowych skrzynek, widzowie. No, no trzeba to zrobić, trzeba, trzeba to zrobić. Zobaczymy, która skrzynka, kurde, no nitro poleciał, nitro poleciał grubo. My mamy tak średnio, no gdzie z tym Neon Riderem do niego, no. Dajcie coś dobrego nam, jakby tu underdog siadł, widzowie, w ogóle. Kurde, no. Ciężko będzie odbitka z nitrem, tu musiałoby coś polecieć i nic nie poleciało. Siedem stów, patrzcie, jaka normalnie gwarantowana by była, y, ten, gwarantowana byłaby kosa, widzowie, no kraksa, kraksa, ale no próbujemy dalej, próbujemy, próbujemy, no. Wracamy chyba do stówki, spróbujemy, co tam jeszcze różowego może się zdarzyć. Dajcie coś ciekawego, widzowie, no. Ten Gamilow mi się podoba, bardzo słodki, bardzo słodki. Restrictedy. Restrictedy lubi żaba, tak coś czuję, coś pamiętam. A mi się podobają te kejkowce. O, klas tego oponenta chyba nie, nie pamiętam, czy braliśmy. Blossoma, dziewięćdziesiąt siedem złotych i chyba przy tym zostaniemy. Weźmiemy sobie na dwóch graczy i klasyczną tym razem zobaczymy, co nam tu wyjdzie.
Dobra, dobra, lecimy z botem. Mamy nope'a. Nope. Niezły nope. O, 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 dobrze. O, levelujemy, widzowie, wbijajcie levelkę też, normalnie levelki. Dobre, dobre levelki, możecie skrzyneczki pootwierać. O, widzowie, pod koniec odcinka pootwieramy moje levelkowe skrzyneczki. Zobaczymy, co nam wypadnie z, ze skrzyneczek, bo, bo te, tak też można. I, i co, co? No, kurde. Porówno, porówno. Kurde, no poleciał do góry ten oponent. Nope, nopiarz. No leci i leci. No dajcie coś, dajcie coś, dajcie coś. O, odbitka, odbitka lekka, dobra. Odbijamy, odbijamy, widzowie, jest dobrze. Kurde, no. Na razie zostajemy przy tym. Trzy złote różnicy, widzowie. U, dobra, jest potężna odbitka od oponenta. Jest dobrze, widzowie. Mamy Wołga. Wołg też jest dosyć dobry. Dobra, stówka jest gwarantowana już. Dobrze, dobrze. O, ładnie U S P poleciał, widzowie, na końcu. Bardzo dobrze, doskonale. dwieście trzydzieści siedem złotych. Bardzo dobra kwota nam wypadła, widzowie. No elegancko. Sprzedamy sobie. Sprzedamy sobie, żeby było za co grać, widzowie. Normalnie, żeby było za co kręcić. Lecimy, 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 lecimy. dwieście trzydzieści siedem. Bardzo dobre dropy mi się wydaje dzisiaj. Normalnie poleciały. Weźmiemy sobie sugar, sugar oponenta. Co my tu mamy? Nuke, nuke, pink jara, pink jara weźmiemy. sto dwadzieścia sześć. Czy my mamy coś jeszcze droższego? Tu już fioletowce. Ten Danger Zone jest chyba dosyć dobry. Ale zobaczymy, czy nam się pomieści. Średnio nam się mieści. Chyba że odejmiemy sobie. Mamy tu coś tańszego od tego. Sugar Efera. No, no, no widzowie, coś tu, coś tu, coś tu ten. Czy ja tu mogę coś do-, odrzucić, odrzucić? Nie, no dobra. To odrzucamy tego oponenta. dwieście dwadzieścia dwa, no kurde, dobra, mamy dyszkę w zapasie w sumie tak naprawdę. Może być, możemy tak to zostawić na dwóch tym razem standardówkę, bo mamy drogą skrzyneczkę, może nam coś dobrego poleci. Znowu mamy nope'a, z nope'a ostatnio poskładaliśmy. Dobrze, widzowie! Ładny, ładny, ładny skinek. Dobra, kurde, no widzowie, dobra, no oponent trochę odbija, ale nie ma podjazdu do nas i co nam wypadnie, kurde! Trzy stówki, bardzo dobry profit, widzowie, bardzo ładnie, trzysta siedem złotych. No próbujemy zrobić kostkę, no. Wydaje mi się, że, że za te trzy stówki, no, no nie chcę podobnej bitwy, kurde, no widzowie, ja się nie nauczyłam klikać jeszcze tego dobrego. Za trzy stówki może, kurde, zrobimy kostkę, no. Ja, mi się wydaje, żebyśmy, no dobra, weźmy, weźmiemy sobie Pink Jary dwa.
Co my tu dalej mamy? Co my... Danger Zone też bardzo ładnie poleciał w sumie, tak szczerze mówiąc, ale byśmy polecieli może... Kurde, Kingdom dwieście pięćdziesiąt cztery. No mamy jeszcze, no do, do trzech stówek, do trzech stówek mamy Pink Jara jeszcze. Możemy, możemy dorzucić Pink Jara. dwieście dziewięćdziesiąt sześć, cztery złote w zapasie, to już czternaście mamy z poprzedniej w sumie, widzowie, to, to, to nie tak źle. Na dwóch, na standardówkę, no próbujemy z tą standardówką, bardzo dobrze nam poleciało, może jeszcze się nie wywalimy aż tak. Dobra, no jest, jest porówno, jest porówno, dobra, dobra. I teraz, no, my mamy minimalnie troszkę lepiej, kilka groszy, dobra, A W P K, A W P K jest dobra, widzowie, odbitka, odbitka. I ostatnia, ostatnia, co tu poleci? I kurde, nie ma szans, Jorgo poleciał normalnie za W P, widzowie. Co to było? Co to było? Bardzo dobre battle, widzowie, były. Dobra, widzowie, przypominam. O, normalnie yy, ten, jak to się nazywa? Macie darmowe skrzyneczki. Mieliśmy otworzyć pod koniec odcinka. Tu czas antenowy pomału się kończy, ale my nadrobimy. Otwieramy sobie darmowe skrzyneczki, jak levelu, lewelujecie, widzowie. Otwieracie sobie, mamy za cztery grosze, bardzo dobrze. Wracamy do darmowych skrzyneczek. Możecie co dwadzieścia cztery godziny sobie otwierać. Pootwieramy sobie wszystkie pojedynczo, co tam się da normalnie. M P siedem, Forest, no o, za dwanaście groszy, bardzo dobrze. To są te najsłabsze akurat levele, ale pootwieramy sobie wszystkie. Po kolei, co nam tu może wypaść? No, no, M P pięć. pięćdziesiąt dwa grosze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, doskonale. I lecimy z silverem tym razem, co tu w silverze jest, bardzo ładne skinki. Lecimy z koksem, widzowie, no. Exo. Exo za siedemdziesiąt dwa grosze, dobrze, dobrze, przyjmujemy. Przyjmujemy wszystko na klatę, widzowie, oczywiście. Przyjmujemy na klatę i lecimy, co my tu mamy? Czy będziemy mieli beretki? pięćdziesiąt dwa grosze, mam beretki, bardzo dobrze, doskonale. I została nam ostatnia platinum. Tu mamy Galila, normalnie M P siedem, bardzo dobrze. I co my tu mamy, co my tu mamy? Black Tie, złoty dziewięćdziesiąt sześć. No i widzowie, no pokończyły mi się, ja muszę wylewelować jeszcze trochę. No i w sumie lećcie po prostu, widzowie, levelujcie, otwierajcie. A my, mi się wydaje, że to kończymy. No prawie kosa była zrobiona, kurde, bardzo dobrze nam poszło. Bardzo dobrze było, a ja przypominam o wpłatach, o giveawayach. I o, o właśnie, konkurs na koskę, widzowie, konkurs na koskę z ticketów, macie info w opisie. Kto ogląda do końca, ten będzie wiedział. A to by było na tyle. Zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie, lecimy po tysiąc subów. Komentujcie, piszcie, co tam ciekawego u was. Trzymajcie się, siemano!